Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek trochę nagrywany na debila, na szybko, bo w pracy, bo to, bo tamto. Udało się, zbiliśmy na świecie więcej razy Rayquazę niż Kyogre'a i Groudona, także będą fajne jajka teraz. Mamy super inkubatory w sklepie. Mamy też nowe raid bossy tam do piętnastego. Do... Boże, wyleciało mi z głowy i nie mogę na GoHubie teraz znaleźć. Tak lecę tego GoHuba i lecę. Eee... Do piętnastego albo do szesnastego marca. Myślę bardziej, że do piętnastego mamy te lepsze jajka, mamy te super inkubatory w sklepie. Yy, mamy nowe te bossy na rajdach. Bossy na rajdach mamy takie, że na dwójkach mamy Executora i Slowbro. I my sobie zaraz zrobimy Slowbro, bo nic innego w okolicy na szybko nie mogę zrobić. Na trójkach mamy nowego Aerodactyla, Claydola i Starmie. Powróciły Alakazamy i Scythery. I na czwórkę powrócił Charizard. Także jak ktoś nie ma, to może sobie złapać, na rajdzie zrobić. Do tego jakieś jeszcze takie tak. No a tak to został na jedynkach Swablu, Wailmer, Magikarp, Snorunt. Reszta też jest bez zmian. Najważniejszą jeszcze zmianą jest to, że już nie będziemy mieli Groudona i Kyogre'a na piątkach. Jest tylko sama Rayquaza, także można siekać smoki. Ja włączam poki. I tak jak myślałem, zaraz tutaj wrócę, muszę kawałek podejść, bo nie sięgam do gymu. Momento piccolo, już wracam. Dobra, już jestem z powrotem. My sobie zrobimy teraz Slowbro. Także na Slowbro to Pokemony weźmiemy sobie elektryczne. Co mi tak te Pokemony przycinają? Bardzo mi przycinają te Pokemony, strasznie. I przez to nie wiem, co jest co, także zrobimy tak, weźmiemy tak, Zapdos. Zapdosa weźmiemy. O, odmuliło. Zapdos już jest.
Weźmiemy sobie Raikou. I weźmiemy sobie jeszcze drugie Raikou i na... A nie, to samo Raikou kliknąłem, przepraszam. To jest Raikou, także Zapdos dwa Raikou. Na wszelki wypadek, chociaż nie powinno do tego dojść, damy jeszcze Joltka. No i co jest najważniejsze, jajka są fajne, tak? Bo z dziesiątek możemy dzięki temu, że wykluwają się Pokemony, które są dostępne w Windy Weather, Go Plus, w Windy Weather, to możemy wykluć z większym prawdopodobieństwem dobrego Belduma, Bagona, yy, Chimeco, jak ktoś nie ma z dziesiątki, też się kluje, daje dodatkowe tysiąc Stardusta. No a dwójki i piątki, jak to dwójki i piątki, jakieś tam Slowpoki, Executy, Abry i takie różne inne, ale jak ktoś nie ma dobrego I V, to może sobie złapać dobre I V. Slowbro jest nowością, zaraz sobie zrobimy Slowbro, no jest to raid dwugwiazdkowy, także no myślę, że spokojnie od trzydziestego, myślę, że spokojnie od trzydziestego, trzydziestego drugiego le-, nawet nie, myślę, że spokojnie od trzydziestego levela, także to jest solówka spokojna, bez żadnego stresu, zresztą zaraz zobaczymy. On jest Water Psychic, z tego co pamiętam, jeżeli dobrze pamiętam. Także naprawdę nagrywam to na mega wariata, bo strasznie Pokemony mnie dzisiaj mulą. W ogóle miałem problem z zalogowaniem się, musiałem usuwać konto Google, dodawać konto Google. Także jak nie wiem w ogóle co się dzieje, Pokemony myślą, czarny ekran. Fajnie by było, jakbym w ogóle tego rajda mógł zrobić. Nie wiem zupełnie o co chodzi. Rano włączałem Pokemony, jak jechałem do pracy. Wszystko działało normalnie, a teraz o dobra, odmuliło. Odmuliło, także sobie zbijemy Slowbro. Hmm, i co jeszcze takiego tam? A, także mówiłem, filmik bardzo na debila, bo, bo w pracy jechałem tu, jechałem tam. Chciałem to zrobić szybciej, brakuje mi czasu, ale mówiłem, miałem problem z zalogowaniem się do Pokemonów. Musiałem usuwać konto Google, resetowałem, pobierałem od nowa aplikację, nic, nic, nic. No ale na szczęście mamy czat nasz i na czacie dostałem wskazówki właśnie, żeby po-, powywalać wszystko, co jest, y, synchronizowane z telefonem, czyli konta Google i tak dalej. Wróciłem konta Google'a, yy, włączyłem Pokemony, zalogowałem się podając maila właśnie do Google'a i hasło. Wszystko już działa normalnie, no niestety coś w ogóle laguje, nie wiem dlaczego. Też słyszałem, że podobno P T C jest unstable, także to też może coś jednak poszło na Google'a konta i coś jest nie tak.
Ale ja się nie dziwię, że coś może być nie tak, skoro zrobili takie nowe rzeczy, jak właśnie dali jajka, in-, super inkubator do sklepu i raid bossy pozmieniali. Ja ogólnie chciałem na filmiku nagrać Aerodactyla jak siekam, bo myślę, że to jest spokojnie do zrobienia solo jako y, raid trzeciego poziomu. No ale niestety w okolicy mojej nie ma Aerodaktyla. Są jakieś trójki, ale klują się za czterdzieści parę minut, a jest godzina dziesiąta trzydzieści trzy. Ja muszę być mniej więcej na jedenastą, jedenastą piętnaście procent w Gdańsku. Jestem w tej chwili na Zaspie. Muszę jeszcze podrzucić aparat i to, co jest na telefonie, żeby się zgrywało, renderowało i tak dalej. cztery złote maliny dostaliśmy. Super Pontiona, pięćset Stardusta, siedem tysięcy expa, czternaście kulek, bo gym jest niebieski. Jedyny prawilny kolor, żebyś, tylko proszę się nie obrażać. tysiąc trzysta osiemdziesiąt C P, nic mi to nie mówi, bo C P jeszcze sobie w necie nie sprawdzałem, co to jest, także nie wiem, czy łapię Caught My Attention, czy Wondera, może nawet setkę łapiemy. Nie, nie chce mi się czekać na to nawet. Myślę, że Great Throw, złota malina powinno jak najbardziej wystarczyć. Jak cały czas się przekręcam na jedną stronę, bo tutaj będą jeszcze inne rzeczy. Aha. Zobaczycie na ekranie, zresztą widzicie pewnie na ekranie, albo widzieliście, jakie są teraz jajka i raid bossy właśnie. No i patrzcie, nie chcę się złapać, głupie Slowbro, jakby nie patrzeć. Strasznie zamulają mi dzisiaj Pokemony, nie wiem naprawdę, naprawdę o co chodzi. Nawet Greata nie było. Raz, dwa i siedzi, także to lubią Pokemony z rajdów, że na Excellencie, na Greacie nie chcą siąść. Trafisz bez niczego, nawet bez Nice'a i siedzi. Yy, I co to jest? Aparais. Caught My Attention, czyli pewnie setka ma jakieś tysiąc czterysta pięćdziesiąt, sześćdziesiąt obstawiam, no ale powyżej tysiąca czterystu. Ja mam totalne gówno, także leci od razu transfer. Ja jeszcze szybko rzucę okiem na mapę, też zobaczycie mapę. Może jest coś w okolicy jeszcze nowego, to szybko to ciachniemy. I tak jak mówiłem, muszę podrzucić to i to i tamto, tu i tam. Strasznie mi coś telefon zamula, ja już dzisiaj go resetowałem, czyściłem pamięć, wszystko. Nie wiem zupełnie, o co chodzi dzisiaj. Nie mam najmniejszego pojęcia, nie wiem, chyba że Orange jako sieć ma jakieś problemy. Że nawet mapa mi się nie chce z gymami załadować, znaczy z gymami, nawet nie chcą mi się rajdy na mapie załadować. No po prostu...
To jest chyba coś po stronie Orange z tym internetem. Dobra, załadowało się. Eee, Executor. Zaspa S K M, no niestety, ja nie mam czasu, żeby tak długo chodzić, także Executora sobie nie zbijemy. Zresztą Executor nie jest nowym raid bossem, Executor już kiedyś był, teraz powrócił, no bo jest psychik. Yy, Starmie są, jak widzicie, daleko. Także niestety, jeżeli chodzi o rajdy, to będzie to. Ja może inaczej, ja pewnie będę jakieś aerodaktyle czy coś takiego robił, więc na pewno w kolejnych odcinkach opowiem o moich wrażeniach z aerodaktyla. Ekran już wyłączamy, także to było takie krótkie info. Ja jeszcze sobie przejrzę teraz na szybko GoHuba, czy niczego nie pomyliłem a propos tych jajek, raid bossów. GoHub też strasznie, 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 strasznie długo się ładuje. Nie wiem naprawdę, o co chodzi. Więc tak jak naprawdę sądzę, naprawdę sądzę, Boże, mój polski dzisiaj jest tragiczny, może dlatego, że trochę zaspałem i jestem do końca nieobudzony. Ale właśnie, co jeszcze jest ważne? Ważne jest to, że mamy double expa. Mamy double expa za wszystko, za rajdy, za gymy, za Pokemony złapane, za jajka, no za wszystko mamy double expa, także jak ktoś nie ma czterdziestego levelu, jajko i lecisz z P J-ami, leci exp razy cztery. O raid bossach mówiłem. A, czego na pewno nie zobaczymy na rajdach, w tym momencie przynajmniej, dopóki jest ta zmiana. Na pewno nie zobaczymy Dionga, Cloystera, Azumarilla, Jinxa, Piloswine'a, Laprasa, Feraligattra, Groudona i Kyogre'a. Znaczy Groudona i Kyogre'a to nie zobaczymy pewnie przez najbliższy, mam nadzieję, rok, bo już mam tego dosyć totalnie. Yy, I to by było wszystko tak naprawdę z tych newsów. Ważne, czyli Double X, Super Inkubator w sklepie, yy, ciekawsze jajka, bo Pokemony jakby ograniczone do jednej pogody, co nam daje możliwość wyklucia pewnych Pokemonów z dobrym I V. Oczywiście w moim przypadku dobry I V to jest sto procent I V z jajka, inne to niestety jest transfer. Są pewne wyjątki, Beldum, Bagon dziewięć osiem to jeszcze jest akceptowalna ewolucja, także widzimy się w kolejnych odcinkach, na kolejnych rajdach, na kolejnych, nie wiem, I V huntach na live i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie o subskrypcji, zostawieniu łapki w górę, o dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. I pamiętajcie też, że wcześniejszy filmik ma zajebistą nagrodę, także cześć, pozdro i na razie.